W latach siedemdziesiątych, w czasie pochodów pierwszomajowych, około trzech tysięcy osób złożyło listy z prośbą o pomoc w zdobyciu mieszkania na ręce pierwszego sekretarza P Z P R Edwarda Gierka. To dość spektakularny sposób poprawy swojej sytuacji mieszkaniowej, ale świadczył o tym, w jak trudnej sytuacji byli ludzie bardzo stęsknieni za swoją własną przestrzenią. Po drugiej wojnie światowej sytuacja mieszkaniowa była dramatyczna, szczególnie w dużych miastach. W latach pięćdziesiątych trwała odbudowa miast, a pod koniec lat sześćdziesiątych zaczęły dorastać osoby urodzone tuż po wojnie. Dorastać i zakładać własne rodziny. Kiedy mówimy o mieszkalnictwie w P R L, przychodzi nam na myśl blokowisko, takie jak Osiedle Słoneczne w Szczecinie, Łódzka Retkinia, Ursynów czy Rubinkowo w Toruniu. Synonim betonowej pustyni, ale też upragnionego mieszkania. Aby uzyskać przydział mieszkania, należało udokumentować swoją sytuację mieszkaniową, rodzinną, majątkową. Panowała zasada jednego mieszkania dla jednej rodziny. W przypadku mieszkań spółdzielczych należało wnieść też wkład mieszkaniowy, oszczędzać na książeczce mieszkaniowej i wreszcie czekać. W oficjalnych statystykach od sześciu do dziesięciu lat w takich miejscach jak Łódź czy Poznań. Tak naprawdę oczekiwanie potrafiło trwać trzydzieści lat. Żeby szybciej uzyskać przydział na większe mieszkanie, próbowano czasem meldować w mieszkaniu fikcyjnie osoby z dalszej rodziny, które tak naprawdę mieszkały gdzieś indziej. Przywilejem ułatwiającym drogę do mieszkania była też niekiedy praca w biurze spółdzielni mieszkaniowej. Zdarzało się, że wbrew obowiązującym przepisom spółdzielnie przyjmowały niektórych pracowników w poczet członków, a potem w szybkim tempie przyznawały im lokal. W archiwum E C S mamy anonimowy list do Solidarności w Pucku, którego autor skarży się na nieuczciwego księgowego. Księgowy w krótkim okresie uzyskał już drugie mieszkanie, a zwyczajni członkowie spółdzielni muszą czekać latami na swoją kolej. Czy listy złożone na ręce Edwarda Gierka w czasie pochodów pierwszomajowych odniosły skutek? Częściowo tak. Około połowa próśb została uznana za uzasadnioną i dzięki interwencji władz poprawiła się sytuacja mieszkaniowa ich autorów.
Uzyskanie przydziału na mieszkanie i przeprowadzka były oczywiście wielką radością, ale nie były końcem kłopotów. Często trzeba było włożyć bardzo dużo pracy w to, żeby mieszkanie nadawało się do życia. Kiedy umilkł gwar parapetówki, trzeba było stanąć w kolejce po regał i po stół, ale to już zupełnie inna historia.